W niedzielę 19 maja na hali dzierżoniowskiego OSiR-u rozegrano trzeci turniej piłkarski KIDS Cup w rocznikach 2015, 2016 i młodsi.
Kolejna edycja, jest to już trzecia edycja turnieju Lechia KIDS Cup. Organizujemy to dla najmłodszych roczników. Dzisiaj gramy pod tutaj balonem tak zwanym, czyli na hali sportowej imienia Oskara Plinty. Turniej mamy podzielony na sesję poranną i popołudniową. W sesji porannej gra rocznik 2015, a w popołudniowej 2016. Plan turnieju był na 24 drużyny, no niestety w ostatniej chwili dwie drużyny nam się wycofały, ale mamy 22 drużyny, więc jest naprawdę dużo dzieci, ponad 200 dzieci uczestniczy dzisiaj w turnieju, każdy gra z każdym, tych minut grania jest bardzo dużo, więc tak naprawdę tutaj nawet nie mają chyba czasu za bardzo, żeby odpocząć, ale chyba o to chodzi też, żeby ta intensywność gry była.
Widzę, że sędziowie dalej uczą się młodzi.
Tak, tego się trzymamy, to nam fajnie zagrało już na pierwszej edycji i w drugiej i ten pomysł będziemy podtrzymywać, tylko jeśli chłopcy będą chętni, to myślę, że jest to fajny pomysł, że nasi zawodnicy, nasi wychowankowie sędziują tym młodszym kolegom, koleżankom i też wdrażają się w fach sędziowski, może akurat któryś będzie też sędzią w przyszłości. Myślę, że zainteresowanie jest zawsze piłką nożną, jest to jakby nie było sport wiodący, to nie tylko, że w Polsce, ale na całym świecie piłka nożna jest wiodącym sportem i jest dużo chętnych. Są chętne również dziewczynki. 31 maja będzie duże wydarzenie też w Dzierżoniowie związane właśnie z piłką nożną dziewcząt, więc już zapraszam serdecznie. Będzie też duże wydarzenie, piknik organizowany łącznie z PZPN-em, także tutaj jest cały czas coś się dzieje.
I to aż serce rośnie, jak się widzi właśnie kilkaset dzieciaków, ponad 200, 220 uczestników dzisiejszych zawodów bierze udział w tym turnieju, szlifuje swoje umiejętności, pokazują się trenerom, innym klubom i to są właśnie te talenty, które będą w przyszłości decydowały o tym, jak piłka nożna na naszym terenie i w Polsce będzie wyglądać. Tutaj bardzo dziękuję klubowi UKS Lechia Dzierżoniów, że organizujesz po raz trzeci ten puchar. No widać, że wszystkie środowiska sportowe, Organizacje pozarządowe w naszym mieście, ale nie tylko, bo w regionie również są bardzo aktywne i o to chodzi, żeby właśnie wykorzystywać takie obiekty jak właśnie ta nasza hala sportowa imienia Oskara Plinty. Przy dzisiejszych warunkach atmosferycznych na zewnątrz by było trudno, a mając taką halę możemy super turniej zorganizować również troszkę, jeżeli nie ma pogody. Zawodnicy zawodnikami i dziewczynki, i chłopcy są, natomiast rodzice to są główni sponsorzy, kibice, organizatorzy i działacze właśnie tych klubów dziecięcych, młodzieżowych. Wielkie podziękowania. No, ja również pamiętam, kiedy moje dzieci były w tym wieku, bardzo się ekscytowaliśmy, wszyscy rodzice się ekscytują tym, jak ten wolny czas, te zajęcia sportowe w tym wypadku dla dzieci zorganizować. I to jest super, to jest fajne, że właśnie, kurczę, przy pomocy środków miasta, przy zaangażowaniu organizacji pozarządowych, w tym przypadku UKS Lechia Dzierżoniów, przy zaangażowaniu rodziców możemy takie rzeczy realizować. Przede wszystkim dla tych dzieci. Raz, że jak mówię, to jest zapewnienie dobrej formy spędzania czasu. Dwa, że nie siedzą przy komputerach, tylko jakby trenują fizycznie. A trzy, że może z tych 220 dzieciaków będą takie talenty, już nie powiem pokroju Lewandowski czy Piątek, ale takie osoby, które wypłyną w tej dorosłej piłce i będą reprezentowały nasz region i kraj w piłce nożnej.